Fu allora che capii se io lo supplicavo con tutto il cuore,
Wówczas zrozumiałem, że jeśli będę go błagał całym sercem, wysłucha mnie.
lui mi avrebbe ascoltato.
San Pellegrino, voi che siete un santo tanto miracoloso,
Święty Pellegrino, ty, który dokonałeś tylu cudów, udziel łaski mojemu biednemu synkowi.
questo povero figlio mio. San Pellegrino,
Święty Pellegrino, obdarz swoimi łaskami to dziecko.
facitemi sta grazia, che figlio mio non può. Ma volete fare?
Jest takie chore.
Facitemi sta grazia.
Udziel mi tej łaski.
San Pellegrino, non mi volete proprio aiutare?
Święty Pellegrino, nie chcesz mi pomóc?
Allora io ve lo lascio qua.
Więc ci go tutaj zostawię.
Bravo San Pellegrino, è così che dovevi fare.
Święty Pellegrino, właśnie tak należało postąpić.
È un miracolo!
To cud.
San Pellegrino ha fatto la grazia!
Święty okazał swą łaskę.
Francè, ma che combinato?
Co ty zrobiłeś?
Andiamo va.
Chodźmy stąd.